Takim niezbędnikiem każdej osoby, która się odchudza lub chce odchudzić, są następujące narzędzia. Kalkulator, waga, kartka papieru, długopis lub ołówek.
I studia matematyczne.
No tak, no bo przecież żeby się zdrowo odchudzić, to trzeba się zaliczyć najpierw na śmierć, zaważyć do postradania zmysłów i później przejąć całą winę na siebie, że nie wykonywało się zaleceń takich, jak mówiono.
Dzisiaj śniło mi się, że ideologia krzywdząca liczenia kalorii upadła. Tak jak mur berliński, śniło mi się, że to była taka wielka kaloria i po prostu wszystko pieprzło.
Mhm. Padło, pieprzło. No to chyba mieliśmy ten sam sen. Nie wiem, czy to było to samo łóżko. Nie, już nie śpimy razem. To były dawne czasy.
A dzisiaj powiemy Wam, dlaczego ta ideologia nie powinna być stosowana w zdrowym odchudzaniu, jakie niesie krzywdy, a o plusach nie powiemy, bo ich nie znamy.
Przyznam się tobie, mam nadzieję, że inni nie słyszą, ale ja jak słyszę i jak mówię o kaloriach, to czuję, że rośnie mi potężnie poziom stresu i kortyzolu. Chciałbym raz na zawsze, żebyśmy skończyli z tą ideologią, żebym nie musiał już po pierwsze o niej myśleć i nie musiał już o niej mówić, bo no po prostu otwiera mi się nóż w kieszeni, czy kalkulator po prostu w plecaku.
W związku z tym, że miałem same trójki z historii, zapraszam Was do lat 1900 z haczkiem, kiedy to mądre głowy lekarskie zauważyły, że pojawia się coraz więcej przypadków cukrzycy i pojawia się coraz więcej osób otyłych. Te mądre głowy wpadły na pomysł i połączyły ten fakt ze spożywaniem coraz większej ilości przetworzonych węglowodanów.
Mhm. Przypomnę, przetworzony węglowodan to też jest bułeczka z mąki.
Ale pojawił się też wśród tych mądrych głów pewien człowiek, który postanowił to wszystko uprościć.
Pszennej.
I wysnuł taką teorię, że no zaraz, żyjemy w takich czasach, że coraz więcej produkuje się samochodów, coraz więcej powstaje budynków z windami.
Mhm. Nawet chodniki samobieżne powstawały w tych czasach, o których ty mówisz, czyli...
Wobec tego jest to logiczne. My coraz mniej się ruszamy, Trzeba wymyśleć teorię, najlepiej taką prostą i taką oprzeć się na fizyce, na teorii termodynamiki.
Taką prostą, prostacką. Termodynamiki. Mhm.
Co wlezie, to musi wyleść.
Jak wlezie więcej niż wylezie, no to mamy gromadzenie tkanki tłuszczowej, a jak wlezie więcej i wylezie jeszcze więcej, no to jest deficyt kaloryczny czy energetyczny i wtedy chudniemy. No i ten Joslin, bo to o tym gościu mówimy, on przekonał właściwie cały świat do tego, że jesteśmy tymi robotami, które podlegają pierwszej zasadzie termodynamiki.
Zobaczcie, tutaj wchodzą kalorie do jednego ucha. W tej głowie one się spalają, a drugim uchem albo wylezą, albo nie wylezą, w zależności od tego, ile będę biegał lub jeździł na rowerze.
Aha.
Bo przecież w tej teorii nie liczy się wszystko, co jest poniżej tej głowy, nie liczą się hormony, nie liczą się inne narządy, nie liczy się metabolizm, liczy się tylko i wyłącznie prosta, durna teoria, która ma zastosowanie w fizyce, ale już w anatomii i fizjologii no.
No i teraz jak mówiłeś o tych uszkach swoich, to ja tak marzę, żeby cofnąć się do tych lat 1900 i żeby ci ludzie wszyscy to z jednym uchem wtedy weszło i żeby im tym drugim uchem wyszło i żeby nie zostało w pamięci, ale niestety konsekwencje liczenia kalorii mamy do dzisiaj i najciekawsze jest to, że to nie opiera się na nauce, to się opiera na już teraz przemyśle, który produkuje różnego rodzaju niskokaloryczne przekąski i wrzuca Wam się w umysły to, że to Wasza wina, bo wystarczy przecież później po zjedzeniu pączku 20 minut jeździć na rowerze. No bzdura totalna, wcale nie wystarczy.
No i teraz będziemy to powtarzać do znudzenia, że kaloria nie równa się kalorii, bo czym innym jest 1000 kalorii zjedzonych w postaci jajeczek i dobrej jakości mięska, a czym innym są ta sama ilość kalorii zjedzona pod postacią pieczywka, makaroników, batoników, oczywiście fit. To jest zupełnie inna historia, bo nie da się nie brać pod uwagę procesów i mechanizmów, które jedzenie wprowadzane do tej buźki z zębami, gryzione, uruchamia jedzenie, różnego rodzaju procesy i w wyniku tego możesz jedząc tyć, bądź jedząc chudnąć. Tak, tak, oczywiście.
I teraz patrząc na Ciebie, a jesteś moim bratem bliźniakiem, wpadłem na świetny pomysł, żeby skonstruować wysokiej jakości badanie randomizowane kliniczne po prostu z nami i wylosujemy, kto jest w której grupie. Załóżmy, że Ty będziesz w grupie która będzie codziennie spożywać 2000 kalorii w postaci węglowodanów, czyli będziesz jadł głównie pieczywo, będziesz jadł głównie ryż, no po prostu węglowodany, a ja będę spożywał tyle samo kalorii, ale w postaci awokado, mięsa i jajek, czyli tych węglowodanów będę miał 0, co będzie się przekładać u mnie na niski poziom insuliny.
To, co wszyscy jedzą.
I po 3 miesiącach możemy sprawdzić, kto ile przytył. No gwarantuję Tobie, że będziesz taką, jeżeli Ty będziesz w grupie węglowodanowej, będziesz taką chodzącą kuleczką tłuszczu, no bo za każdym razem, kiedy będziesz jadł te swoje węglowodany, organizm będzie dostawał informację, że ma gromadzić energię w postaci tkanki tłuszczowej, a ja nie przytyję.
Ciekawostką jest to, że wyobraź sobie, ograniczając węglowodany, nie patrząc w ogóle na kalorie, ograniczając węglowodany do poziomu poniżej 100, a najlepiej poniżej 50 gramów,
Na dobę.
na dobę, twój organizm jest w stanie spalić tyle kalorii, ile spalasz jadąc godzinę na rowerze.
Mhm.
Także zobaczcie, ta teoria jest chwiejna, ona właściwie nie ma podstaw, żeby w nią uwierzyć. Kaloria to nie kaloria, przestańcie liczyć kalorie, krzywdę sobie zrobicie, bo kolejną ciekawostką jest to, co redukcja kaloryczna robi z twoim organizmem.
No, redukcja kaloryczna powoduje, że po jakimś czasie jesteś smutnym, głodnym, zacietrzewionym człowiekiem, któremu się wbija w mózg, że to twoja wina, jeżeli znowu zaczniesz jeść wysokowęglowodanowo. Redukcja kaloryczna w połączeniu z aktywnością fizyczną, a niestety tak wyglądają główne zalecenia osób, które biorą się za odchudzanie innych, no to jest jasny sygnał dla organizmu taki. Jestem na redukcji kalorycznej, muszę dać znać temu właścicielowi ciała, czyli osobie odchudzanej, żeby zjadła coś, czyli wybijamy w górę hormony odpowiedzialne za głód, wybijamy w górę grelinę. No, wiele osób, które przecież trafiają do naszego gabinetu po nieskutecznych odchudzaniach właśnie metodą jedz mniej, ruszaj się częściej, a najlepiej jedz w małych posiłkach w równych odstępach, no są chodzącymi maszynami myślącymi o jedzeniu. Inna sprawa, że przez cały proces odchudzania to jedzenie kupowały, przygotowywały, no przecież te 6 posiłków dziennie trzeba było zapakować, kupić i tak dalej. No to po pierwsze, są w deficycie, są głodni, mają zwolniony metabolizm, czyli za chwilę przy tej samej podaży energetycznej będą tyć, no bo organizm musiał zwolnić metabolizm dlatego, żeby nie zacząć spożywać swoich tkanek jako źródło energii.
A co dalej, jakie konsekwencje redukcji kalorycznej Kolejne to takie, że niektóre badania naukowe pokazują, że aby ten metabolizm znowu wrócił na te tory sprzed redukcji kalorycznej, potrzeba nawet roku. To są najczęściej te przypadki, ci pacjenci i te pacjentki, które mówią, no dobrze, już zaczęłyśmy, ograniczamy węglowodany, ale coś nam nie idzie. No nie idzie to głównie przez to, że przez ostatnie lata odchudzałyście się lub ktoś wam dał takie zalecenia, że macie redukować kalorie, bo przecież jesteście głupim robotem, który wystarczy, że zje kalorie i je spali. Nie ma czegoś takiego jak grelina, Łukasz. Nie ma czegoś takiego jak leptyna, Łukasz. Są tylko kalorie, które trzeba spalić.
Nie idźcie tą drogą, idźcie drogą racjonalnego odchudzania, przede wszystkim zdrowego odchudzania w zgodzie z fizjologią organizmu, w zgodzie właśnie z sygnalizacją hormonalną, no w zgodzie z braćmi Rodzeń. I więcej o tym mówimy w programie zdrowotnym.
Zdecydowanie, jeżeli chcecie zdobyć więcej informacji bardziej szczegółowych i praktycznych, kliknijcie w link w opisie i zapiszcie się do programu zdrowotnego, który specjalnie stworzyliśmy dla wszystkich tych, którzy chcą zdrowo schudnąć.